No witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Flowers. Wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzowie, oczywiście drodzy Państwo, jesteśmy mniej więcej wszystkich witam. Mamy oczywiście drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, już praktycznie po Prima Aprilis i praktycznie już po kilku dniach, e, pierwszych dniach, pier-, po kilku dniach, e, wiosny oczywiście, tak? Także dziś będzie przegląd roślin, ale zanim zacznę ten przegląd roślin, to oczywiście nie zapomnijcie, żeby zostawić łapki w górę, subskrypcji i również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszko, oczywiście do tego filmu. A jeżeli jeszcze nie, nie odebrałeś dziesięć złotych z Billin, to oczywiście zapraszam z moim kodem Porady Flowers, oczywiście dostaniesz dziesięć złotych na, e, w aplikacji Billin, wpisując nazwę polecającą, od kogo wiesz, e, z Billinu. Także wpisując moją nazwę, dostajesz dziesięć złotych do portfela na Billin. Także zapraszam, bo warto skorzystać. Także zaczynamy krótki przegląd roślin, e, na kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc jak widzimy, skrzydło kwiat kwitnie, obydwa kwiaty. Dalej mamy oczywiście fikusa tępego, kalatea, jak widzimy, tu jest szperkela i jakaś tam roślina jeszcze była posadzona, dokładnie nie wiem. Dalej mamy amaryllis i te, to, co tak mniej więcej stoi na tej ziemi, to jest oczywiście czosnek posadzony, troszeczkę już tam muszę go obetnąć. Dalej mamy oczywiście trzykrotkę, sterlicję, yy, też czosnek i mamy tu lichi, które wykiełkowało, bardzo się cieszę. Alokazje, jak widzimy, są w bardzo dobrej formie. Zobaczcie, jednak mój sposób jednak był bardzo dobry, żeby cierpliwie czekać te dziesięć, od dziesięciu do piętnastu dni, także nic się złego nie dzieje. Anturium, jak widzimy, żyje. Begonia koralowa też żyje, e, bromelia również żyje, e, aloes bardzo duży jest. Także tu na razie ogólnie jest dobrze. Tu jak widzimy mamy begonię zwykłą. Dalej mamy mango, które wykiełkowało. I tu też mango bodajże. A tu mamy sadzonki takie wykiełkowane pomarańczy. Także tak to wygląda. No i tu mamy, jak widzimy, anturium, które nie żółknie. Dalej mamy oczywiście szeflerę, które nie żółknie. I oczywiście, e, alokazję z liścia, która również nie żółknie. Także tu dalej mamy oczywiście kliwie. Po kwitnieniu orzech ziemny, szeflera, mango, które pięknie się prezentuje. Dalej mamy trzykrotkę, e, to jest oczywiście maranta. Dalej mamy oczywiście sansewerię.
E, Monstera Thai Constellation bardzo ładnie wygląda. Nie ma żadnych tych e, zastrzeżeń. Dalej mamy jakiś tam kwiat. Dokładnie nie wiem, co to jest za kwiat, ale później się dowiem. Także dam znać. Philodendron White Mister King chyba bodajże. Tu jest ta języczka. Ficus Mon-, Monscherein bodajże. Fikus zwisający. Dalej mamy też opuncję. Tu mamy Philodendron Brazil, tak jak już mniej więcej pokazałem w szorcie. I Marantę, to już to mniej więcej pokazywałem. No i oczywiście na sam koniec chcę wam też pokazać, że tu większość pomidorów było wyniesione na działkę. Także jest. Wszystkie pomidory są na działce. Oprócz oczywiście tych, co tutaj mniej więcej kiełkują. Dalej oczywiście mamy mandarynkę. Tu jest posadzona pomarańcz i papaja. Dalej mamy fiołek afrykański, trzykrotka do ukorzenienia, pomelo, olbrzymie pomelo. No i oczywiście olbrzymia pomarańcz trójlistkowa. Także tyle, jeżeli chodzi o ten przegląd. Także mam nadzieję, że się podobał i pamiętajcie o subskrypcji i łapki w górę. Także dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.